Drugie miejsce w Polsce zajęła Krośnieńska Szkoła Podstawowa numer jeden w konkursie Czas na zdrowie. W ramach akcji uczniowie oraz nauczyciele promowali w mieście zdrowy tryb życia.
Sukces ogromny, e, opłacony wielkim wysiłkiem, e, ale opłacało się i uważam, że to naprawdę dla tak małej szkółki jest ogromnym, ogromnym sukcesem.
Prace nad projektem rozpoczęły się w marcu. Szkoła promowała zdrowy tryb życia oraz aktywność fizyczną.
Między innymi zebrania z rodzicami składały się z pogadanek z panią dietetyk na temat otyłości dzieci. Nasze dzieciaczki na zajęciach różnego rodzaju uczyły się tworzyć, składać różnego rodzaju zdrowe kanapki, liczyć kalorie, które spożywają. Zrobiłyśmy mnóstwo, mnóstwo interesujących zadań i z rodzicami, i z dziećmi.
Po tak zwanej rozgrzewce szkoła, zdobywając trzysta dziewięćdziesiąt punktów na czterysta możliwych, zajmowała drugie miejsce. Etap Festyn Zdrowia, który jedynka zorganizowała w Dniu Dziecka, wygrał rywalizację, jednak w ogólnej punktacji szkoła została sklasyfikowana na drugim miejscu.
Szkoła się też wzbogaciła, bo w nagrodę dostałyśmy, otrzymałyśmy rzutnik multimedialny, laptopa, no i dla dzieci, dla dzieci takie pojedyncze, drobne nagrody.
Akcja prowadzona była w ramach programu Aktywnie po zdrowie Fundacji Banku Ochrony Środowiska pod patronatem Ministra Edukacji Narodowej, Ministra Sportu i Turystyki oraz Rzecznika Praw Dziecka.